Co sądzicie o tym?
Ale śmierdzi.
Ma, mamy winnego. Ja, ja myślę, że Bąk był z kleksem.
Ale ja pierdolę.
Ja pierdolę, zrobił wachę, kurwa.
Czekaj, czekaj, kurwa. Ale jest, jest mokro.
Ja pierdolę. Babciu, wstawaj i myj dupę, kurwa.
A ja tak mówię, co tak w tej knajpie śmierdzi?
Paweł, ale prawda jest taka, zesrałeś się. Weź kurwa.
To wypierdalaj.
Ale kurwa, przy nie mówię ci tego złośliwie, kurwa, tylko chodzi o to, że śmierdzi ci z dupy. I weź kurwa, idź do kibla. I wy, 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 wy ten. Zrób się normalnie.
Otrząśnij się.
Ale kurwa, przy nic ci nie mówię tylko złośliwie. Chodzi o to tylko, że zajebiście zapierdala kurwa ci z, z dupa.
Przecież kurwa zesrać się. To jest ludzka rzecz, kurwa, stary.
Tak.
Każdy może myśleć gówno, kurwa, no stary. To nie rób tego chłopakom, nie rób tego chłopakom, po prostu idź się, kurwa, to wiesz, wymień, kurwa.
Dzisiaj wypadło... Tak.
A ty się nie śmiej, tylko kurwa weź.
Dzisiaj wypadło na ciebie, jutro mogę to być ja albo Mariusz.
Krzysiek, masz powiedz, no kurwa, nie możesz się umyć, kurwa, bo Paweł,
Ja pierdolę, bo myślę, że Bąk był z kleksem, kurwa.
nie, nie żyjemy według suszy.